Witajcie! Dzisiaj ładna pogoda, jak widać piasek, woda. Znajdujemy się na żwirowni, przede mną czteroośka holowana przez ładowareczkę. Będziemy dzisiaj naprawiać czteroośkę. Jak widać busikiem serwisowym dzisiaj, że będzie się działo. Prawdopodobnie sprzęgiełko poszło. W czteroośce nie za ciekawie tam jest dostęp do sprzęgiełka, bo jest bardzo zabudowana. Zobaczcie, że w czteroośce wymiana sprzęgiełka. Nie za ciekawie się zapowiada, bo czteroośka zabudowana. Piękny teren, żwirownia, woda, ładna pogoda, że będzie się działo. I mamy czteroosieczkę, dojście do skrzyni nieciekawe, ale po względnych oględzinach doszliśmy do wniosku, że wysprzęglik nawalił. Trzeba go wymienić, tam gdzie ta dziura, już nowy mamy. I zobaczymy, czy to będzie działać, czy to faktycznie sprzęgło, czy wysprzęglik. Że klucze są, pompeczka magiczna też. I nóweczka, funkiel nóweczka, nieśmigany wysprzęglik. Tak wygląda wysprzęglik do mana. Także będzie się działo.
Dobra.
Chcesz coś powiedzieć widzom, zanim wjedziesz? Łapeczki.
Oby się udało.
<laughs> Tak.
Dobra, płyn. Ty trzynastkę tam weź daj.
Nie ma trzynastki, dwunastka jest.
Tu dwunastkę, no.
Proszę.
Nie, no źle zrobiłem, kurwa, czekaj. Najpierw przewód trzeba przekręcić, bo się nie rusza. Przerzuć to. I weź chodź z drugiej strony. Weź tam, gdzieś te śrubki były, nie?
No z tamtej strony albo pod tobą.
O, jedną mam. Busa od razu podejmę.
To mówią, siostro, szósteczkę. Nie, nie mówimy o cyferkach, bo ostatnio za cyferki mnie YouTube skasował za trzynastkę. Kluczyk. Cenzura. Także trzeba uważać, co się mówi, bo to wiecie. Cenzura musi być.
Tak wygląda skrzynia od spodu, także jakby ją wysuwać, żeby sprzęgło wymienić. O, nieciekawa robota, upaprane jak nie wiem. Ale wiecie, jak to na robocie, kurczę.
Dobra, popuść.
Trzeba by umyć, no bo
Trzymaj się, trzymaj.
zobaczyć, kurczę. Ładnie tu wygląda. Także wysprzęglik założymy, odpowietrzymy, zobaczymy, czy chodzi sprzęgiełko, czy nie chodzi. A wy napiszcie w komentarzu, jak obstawiacie. Jak widzicie, dzieje się. Roboty zmienią jak rękawiczki, no ale coś trzeba robić w tym życiu. Z tego YouTube'a wyżyć nie idzie. Słabo ostatnio coś zaczęli płacić za te reklamy, albo ludzie już tak ich wcale nie oglądają, w dupie to wszystko mają. <laughs> A żyć z czegoś trzeba. Życie coraz droższe. Nie? Panie mechanik by powiedział.
Dokładnie, tak jak mówisz. Halo?
Tutaj specjalny podgląd, widać, czy cięgienko ładnie w łapkę wycelowane, żeby nie zeszło. Widać tutaj zbiorniczek jest to wyrównawczy, bo sprzęgiełka, ale będziemy pompować. Pompkę mamy zalaną dotem, teraz ładnie od spodu.
Z drugiej strony.
Drugiej strony.
Ósemkę, nie?
Co?
Masz ósemkę?
Nie.
To źle.
Tutaj podłączamy tę pompeczkę pod odpowietrznik i pod ciśnieniem będziemy wtłaczać. Oczywiście w zbiorniczku odkręcony. Będziemy wtłaczać, zobaczymy, co się będzie działo. Także widzicie, no trzeba się trochę na mechanice znać, bo byśmy wymieniali sprzęgło, a tu wystarczy pewno wysprzęglik tylko. I tam pod ciśnieniem wpycha się tu do góry, do samego zbiorniczka, nie wiem, czy widać. Kamera nie oddaje tego.